Był zwykłym chłopakiem, ale zrobił w necie coś głupiego i stracił twarz. Stał się fejsmenem. Teraz niesie pomoc wszystkim, którym w sieci grozi niebezpieczeństwo.
Oto fejsmen jest, a nie disco polo!
E, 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 nie, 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 nie. A!
Bla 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 bla. Bla bla bla. Bla bla bla. Bla bla bla. Bla bla.
Niestety, nawet fejsmen nie dał rady, ale daje radę. Dbaj o fejs, kiedy jesteś zalogowany.
Fejsmen!